Że, że nasza, że tak powiem, kultura chrześcijańska jest najpiękniejszą kulturą. Ja przeżyłem wiele lat w kraju mahometańskim, więc mogę coś na ten temat powiedzieć.
Mhm.
Muszę powiedzieć, kochaj bliźniego jak siebie samego. Prawda? Idea przebaczenia, prawda, które tak powoli ginie. Już zapominamy o tym, że na przykład drugi dzień Wielkiej Nocy to jest dzień, kiedy trzeba się godzić z kimś, z którym się kłóci. Ja nigdy tego nie zapomnę, miałem w ten czas sześć lat.
Mhm.
Jesteśmy w Wilnie, jest drugi dzień Wielkiej Nocy, jest dzwonek do mieszkania. Nasza, tak jak to się mówi, pomoc <laughs> domowa, prawda? Idzie, wraca i mówi, e, przyszedł pan tam, e, chyba, chyba powiedziała doktor, podaje nazwisko. A ojciec powie, powiedział, powiedz, że mnie nie ma w domu i, prawda, nie, niech on wychodzi. Więc moja żona, moja matka mówi, o co chodzi? Tak, mówi, to ja się z nim pokłóciłem, on mnie wymyślał, prawda, teraz przychodzi, nie chcę go widzieć i tak dalej. A mama mówi, słuchaj, dziś jest drugi dzień Wielkiej Nocy. On przyszedł pewnie ciebie przeprosić.
Mhm.
To jest dzień godzenia się. Ojciec mówi, rany boskie, zapomniałem. Tak, no dobrze, to ja wyjdę do niego. A on tam wyszedł tam do drugiego, w drugim pokoju, drzwi były zamknięte, on otwiera. Ja tam z bratem od razu drzwi patrzymy, myślimy, pobiją się zaraz, zobaczę, jak się ojciec bije, prawda?
Mhm.
A ojciec przychodzi, prawda, ten do niego mówi, przepraszam cię, daruj mnie, to moja wina. Ojciec mówi, nie, to moja wina. I ściskają się, i ojciec woła, woła, to, to mamy, słuchaj, daj tu kieliszeczek, kieliszeczek, no, to, to oczywiście, to tradycja była, kieliszeczek wypili, prawda, uściskali się, mówi, w porządku, w porządku, prawda, poszli.
Mhm.
I potem ojciec wraca. On mówi, zawsze pamiętajcie, jeśli z kimkolwiek jesteście nie, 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 nie w zgodzie, prawda, czy, czy, czy komuś, prawda, no, to, to jest drugi dzień Wielkiej Nocy, to jest dzień, kiedy trzeba się pogodzić.
Mhm. Jakaś zwara jest.
A więc jakie piękno, kochaj bliźniego jak samego, dzień godzenia się, prawda, czcij ojca swego i matkę swoją, abstrahując zupełnie od wiary, piekła, nieba, tamtego.
Mhm.
Ale sama ideologia nasza, naszej religii jest wspaniała, jest naprawdę piękna, prawda? Oczywiście, no, trzeba realizować te postulaty, prawda, ale postulat właśnie godzenia się, postulat przebaczenia, postulat przepraszania siebie, przepraszania Boga za grzechy, prawda, za swoje, co pewien okres czasu, analiza swojego postępowania.
Mhm.
No, ten zbiór grzechów to jest cały szereg, prawda, no, niezależnie od religii, niewłaściwych, prawda, postępowań.